Parada pierwszy raz od 70 lat odbyła się bez Elżbiety II. Z tego powodu zestresowani byli nie tylko obywatele, martwiąc się jakością organizacji, ale też rodzina królewska, która chciała przygotować wydarzenie na poziomie poprzednich. Czy się udało? Mina królowej Kamilli była nietęga, a król nic nie widział, ale widzowie i tak byli zachwyceni. Trooping the Colour, pierwszy raz bez Elżbiety II. Podczas tegorocznego wydarzenia celebrowano urodziny Karola III. Wydarzenie to przez 70 lat było paradą na cześć Elżbiety II, dlatego całej rodzinie bardzo zależało, by każdy, nawet najmniejszy aspekt wydarzenia był dopracowany w najmniejszych szczegółach. Nie da się ukryć, że na zdjęciach widać ogrom wydarzenia i długie miesiące ciężkiej pracy. Na wydarzeniu nie zabrakło dumnej rodziny królewskiej. Show podczas parady skradli wszyscy najpopularniejsi członkowie rodziny królewskiej: król, jego żona, książę William z rodziną oraz oczywiście dzieci, które były bardzo zainteresowane wszystkimi kolorowymi aspektami wydarzenia. Co prawda, nieco obawiano się o to, co zrobi mały Louis, w końcu to największy urwis w rodzinie. Na szczęście oprócz żywiołowego gestykulowania z przejęciem pokazywał coś starszemu rodzeństwu, obeszło się bez większych wpadek. Royalsi musieli odetchnąć z ulgą. Członkowie rodziny królewskiej, od nich nie można było odwrócić wzroku. Na uroczystej paradzie oprócz Karola III nie zabrakło pięknej królowej Kamilli, księcia Williama oraz Kate Middleton z pociechami. Na wykonanych tego dnia zdjęciach można zauważyć piękne, odświętne kreacje. Królowa miała na sobie czerwony mundur, a Kate cudownie wypadła z zielonym komplecie z kapeluszem. Kobiety zajęły miejsce w jednej dorożce, razem z pociechami Kate. Choć zarówno Camilla, jak i Kate niewiele czasu spędziły z mężami, chyba nie było między nimi najgorzej. Choć już niejednokrotnie mówiło się o niechęci królowej do wybranki Williama, a jej mina podczas przejazdu była nietęga, zniesienie wzajemnej obecności to duży krok w kierunku zgody. Król Karol i książę William jechali konno. Postąpili zgodnie z tradycją. Na głowach mieli oryginalne futrzane czapki, przez co niektórzy mieli problem, żeby ich rozpoznać, a co dopiero odróżnić. Król zasalutował jako pułkownik dowodzący 7 pułkami dywizji gospodarstwa domowego podczas wydarzenia na Horse Guards Parade. Podczas wydarzenia zabrakło księcia Harry'ego oraz Meghan Markle. Para nie miała zamiaru brać udziału w wydarzeniu, a według oficjalnych informacji nie zostali nawet zaproszeni. Ich nazwisk na próżno szukać na liście gości. Wygląda na to, że media bardzo pospieszyły się z informacją o poprawieniu relacji rodziny królewskiej z Meghan i jej mężem. Dziękuję, że jesteś z nami, do usłyszenia.